Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Big Jack po zwycięskiej walce. Siemanko.
Siemanko, witam.
Powiedz, jak wrażenia po walce w oktagonie?
Kurde, powiem, niesamowite wrażenia, nie do opisania. Emocje, no po prostu, emocje sięgały zenitu, tak to mogę powiedzieć. No, myślę, że nic nie dostarcza tyle adrenaliny i emocji, co walka.
A właśnie jak zrobiły wrażenia na tobie ci kibice, bo myślę, że w ogóle fenomenalnie to wyglądało, szczerze mówiąc, ja jak patrzyłem z boku, dla mnie niesamowite wrażenie właśnie.
Zrobiło to na mnie bardzo duże wrażenie. Kibice jako kibice, no tam słyszałem, że bardziej był doping dla Carlito, ale to wybaczę, nic się nie stało. Jakoś mnie to nie zdemotywowało i też nie byłem zestresowany, bo kurde,
Spoko.
zaplątałem się i w sumie już nie wiem, na co miałem odpowiedzieć.
To powiedz może, jak powiedzmy twoje nastawienie odnośnie tego boksu Carlito, ponieważ myślę, że no, tego można było się obawiać.
Obawiałem się tego bardzo i powiem ci, tak naprawdę myślałem, że zrobi na mnie większe wrażenie ten boks, ale rozumiem to, że on mógł się zestresować, że też mógł nie zapamiętać wielu rzeczy, które pamiętał wcześniej. No co, myślałem, że umie trochę więcej tego boksu, okazało się trochę inaczej. No co, ja też coś tam poboksowałem chyba z tego, co mi mówili trenerzy i inni, więc jestem zadowolony.
To powiedz, co tam ci powiedział takiego Sebastian Przybysz?
W sensie?
Zdradzisz? Odnośnie przed przygotowaniami już oglądałem wywiad wcześniej i nie chciałeś zdradzić, co tam jakaś magiczna, powiedzmy, wiedza od Sebastiana Przybysza podczas sparingu przed walką.
Sebastian Przybysz, mistrz KSW, powiedział mi, że pójdzie gładko i to wystarczyło. Zobaczył, jak się ruszam, zobaczył, co umie, i tyle.
Rozumiem. To teraz jeszcze muszę cię zapytać, ponieważ Adam Wiśniewski był w twoim narożniku. Tam walki na gołe pięści. Powiedz, jak ty właśnie zapatrujesz się na tego typu bitki?
Jak ja się zapatruję, czyli mówisz, jakbym miał tam wystąpić, tak?
No powiedzmy, ale na początek jak właśnie twoje, powiedzmy, nastawienie do tych walk na gołe pięści.
Ogólnie nastawienie mi się to bardzo podoba. Ja ogólnie jestem fanem, mogę to oglądać. Mi się podoba, jak się napierdalają na gołe pięści, jest dla mnie to coś fajnego. No zwłaszcza, że jeszcze mój trener też bierze w tym udział, to też jakaś w sumie jakaś cząstka, że jeszcze bardziej chce mi się to oglądać. Jak najbardziej jestem na tak, żeby coś takiego było, mi się to podoba.
No to teraz kolejne pytanie, czy wziąłbyś w czymś takim udział?
Kurde, powiem ci, że myślę, że zostawię to jednak zawodowcom, no. W tych walkach na gołe pięści nie wychodzą laiki, no tylko tak jak, dajmy nawet przykład Adam Wiśniewski. Tu jest purpurowy chyba, albo brązowy pas w BJJ, jest też doświadczenie w Muay Thai. No ogólnie trener Adam ma staż kilkanaście lat treningowych, więc no to już jest coś, nie jest freakiem, umie coś, no i takim ludziom trzeba zostawić te walki na gołe pięści.
Jak wygląda teraz twoje nastawienie do kolejnych walk? Czy, ponieważ widziałem, że tam były wyzwiska i wyzywania na pojedynek Mini Majka, czy to chciałbyś, żeby doszło do skutku z pojedynek z Mini Majkiem?
Robię sobie tydzień przerwy, za tydzień wracam na szalkę, lecę dalej. Do minimajka słowa, jakie powiedziałem, to już powiedziałem. Myślę, że federacja poczyni kroki, żeby doszło do tej walki. Myślę, że ludzie tego chcą, ja tego chcę, a czy on tego chce, to tak nie wiem, w sumie myślę, że teraz w momencie, gdy ja mam rekord 1-0, on ma 0-1, to ma taką trochę kruchą sytuację, nie?
No, można powiedzieć, że szanse 50 na 50.
Dokładnie.
Także no nic, nie będę zatrzymywał. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Gratuluję wygranej i piąteczka.
Dziękuję bardzo jeszcze raz. Pozdrawiam wszystkich tutaj widzów kanału. No i co? Czekamy na kolejny wywiadzik na jakiejś następnej gali, nie?
Dzięki raz jeszcze i piąteczka.
Dziękuję bardzo.